Witajcie na kanale Buddyjskie Refleksje, miejscu, gdzie w przystępny i ciekawy sposób są przedstawiane nauki Siddharthy Gautami, znanego szerzej jako Budda. Dziś na świecznik bierzemy drogę prowadzącą do oświecenia, czyli szlachetną ośmioraką ścieżkę. Przejdźmy razem przez jej ośmiostopniowe poszczególne aspekty. Na początku wymienię wszystkie osiem elementów tej ścieżki, po czym każdy z nich omówię osobno. Ośmioraka szlachetna ścieżka składa się z słusznego poglądu, słusznego myślenia, słusznej mowy, słusznego postępowania, słusznego zarobkowania, słusznego wysiłku, słusznej uważności, słusznej medytacji. Skoro poznaliśmy wszystkie elementy ośmiorakiej ścieżki, przejdźmy do omówienia każdego z nich, zaczynając od pierwszego. Co kryje się za słusznym poglądem? Zrozumienie czterech szlachetnych prawd, fundamentalnych zasad buddyjskiej doktryny, poznanie konieczności zachowania równowagi medytacyjnej oraz zrozumienie zasady przyczyny i skutku, prawa karmy, świadomość nietrwałości życia oraz tego, że składa się ono z anikcja, czyli nietrwałości, dukkhi, co oznacza brak satysfakcji, i anatty, czyli brak niezmiennego, trwałego. Ja właściwy pogląd stanowi podstawę rozwoju dalszych aspektów buddyjskiej praktyki. W tym podpunkcie pojawia się również wiara w sens praktyki i zawierzenie nauką przebudzonego. Posłuchajmy słów Buddy dotyczących tego aspektu.
A czym jest właściwy pogląd? Wiedza o cierpieniu, o pochodzeniu cierpienia, o ustaniu cierpienia i o praktyce, która prowadzi do ustania cierpienia. Nazywa się to właściwym widokiem. W tym kontekście właściwy pogląd jest na pierwszym miejscu, a w jaki sposób właściwy pogląd jest najważniejszy? Kiedy rozumiesz zły pogląd jako zły pogląd, a właściwy pogląd jako właściwy pogląd, to jest to twój właściwy pogląd. A co jest błędnym poglądem? Nie ma sensu dawać, składać ofiar. Nie ma żadnego owocu ani skutku dobrych i złych uczynków. Nie ma życia pozagrobowego. Nie ma matki i ojca czy istoty, które odradzają się spontanicznie. Nie ma też ascety czy bramina, który byłby właściwie wychowany i właściwie praktykował i który opisywałby życie pozagrobowe po uświadomieniu go sobie z własnego wglądu. Jest to błędny pogląd. A czym jest właściwy pogląd? Mówię, że właściwy pogląd jest dwojaki. Istnieje właściwy pogląd, któremu towarzyszą splamienia, ma cechy dobrych uczynków i dojrzewa w przywiązaniu. Jest też właściwy pogląd, który jest szlachetny, nieskalany, transcendentny, jest czynnikiem ścieżki. A czym jest właściwy pogląd, któremu towarzyszą splamienia, który ma cechy dobrych uczynków i dojrzewa w przywiązaniu?
Dawanie, ofiarowanie ma sens. Są owoce i skutki dobrych i złych uczynków. Istnieje życie pozagrobowe. Są takie rzeczy jak matka i ojciec oraz istoty, które odradzają się spontanicznie. Są też asceci i bramini, którzy są właściwie wychowani i właściwie praktykowani i którzy opisują życie pozagrobowe po uświadomieniu sobie go własnym wglądem.
Właściwy pogląd według sutry oznacza posiadanie wiedzy o cierpieniu, jego pochodzeniu, ustaniu i ścieżce prowadzącej do uwolnienia od cierpienia. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, to obejrzyj film na moim kanale dotyczący czterech szlachetnych prawd. Jest to kluczowa nauka w buddyzmie, której pierwszym czynnikiem jest właśnie właściwy pogląd. Właściwy pogląd jest najważniejszy, gdyż umożliwia odróżnienie złego poglądu od właściwego poglądu. Przejdźmy teraz do drugiego aspektu, którym jest słuszne myślenie. Składa się na niego wykorzenienie żądzy i niechęci poprzez świadome podejmowanie decyzji o rezygnacji z negatywnych myśli, zobowiązanie do wyrzeczenia się złej woli oraz odstąpienia od wyrządzania krzywdy innym istotom, rozwijanie postawy wolnej od negatywnych emocji i skłonności, co jest kluczowe dla budowania harmonijnych relacji z otoczeniem. Prawidłowe myślenie kształtuje mentalność sprzyjającą duchowemu rozwojowi i osiągnięciu stanu spokoju umysłu. Posłuchajmy słów oświeconego, które dotyczą tego aspektu.
A czym jest właściwa myśl? Myśli o wyrzeczeniu, dobrej woli i nieszkodliwości. Nazywa się to właściwą myślą. A czym jest zła myśl? Myśli o zmysłowości, złośliwości i okrucieństwie. To błędna myśl. A czym jest właściwa myśl? Mówię, że właściwa myśl jest dwojaka. Istnieje właściwa myśl, której towarzyszą splamienia, ma cechy dobrych uczynków i dojrzewa w przywiązaniu. I jest właściwa myśl, która jest szlachetna, nieskalana, transcendentna, jest czynnikiem ścieżki. A czymże jest właściwa myśl, której towarzyszą splamienia, która ma cechy dobrych uczynków i dojrzewa w przywiązaniu? Myśli o wyrzeczeniu, dobrej woli i nieszkodliwości. Jest to właściwa myśl, której towarzyszą splamienia.
Fragmenty sutry opisują właściwą myśl jako pozytywną mentalną postawę, która jest podzielana na dwie kategorie. Pierwsza kategoria obejmuje właściwą myśl, która może mieć pewne splamienia, ale cechuje się dobrymi uczynkami i rozwija się w przywiązaniu. Druga kategoria to właściwa myśl, która jest szlachetna, nieskalana i transcendentna, stanowiąca czynnik prowadzący do duchowej ścieżki.
Właściwa myśl skupia się na wyrzeczeniu, dobrej woli i nieszkodliwości, a jej rozwój prowadzi do duchowego rozwoju i osiągnięcia stanu nirwany.